I po raz drugi
No niestety, dom jest po raz drugi zalany i wszyscy dookoła.
w domu wcześniej coś udało się wam uratować?
Nie, pierwsza powódź zabrała wszystko. Piece, pralki, meble, wszystko.
Do Mariusza musimy zawieźć.
Nie wie pani, ja wiem, zaczyna mi wchodzić do domu, powtórzyło się to po 2 tygodniach, nie wiem, co to w ogóle się dzieje, naprawdę.
No.
No szkoda nawet słów, nawet rozmawiać, wie pani, no jest po prostu tragedia.
No.
Nic więcej po prostu nie będę nawet dodawał.
Do Kac dochodzi do przystanku obok remizy w osiedlu Sobów, też obok szkoły w osiedlu Sobów. Jeżeli chodzi o osiedle Sielec, to tutaj od